Dzisiaj zadanie do Was. Posłuchajcie najpierw mojego wywodu, co ja myślę o tej sprawie, o której zaraz Wam powiem, a Wy napiszcie w komentarzu, co Wy o tym myślicie. Dzień dobry. Chciałbym poznać Waszą opinię, czy jeszcze zdjęcia są potrzebne? Czy noszenie takiego aparatu, bądź co bądź ciężkiego, obiektywy mogą ważyć, dobre obiektywy, kilogram, 1,5 kilograma plus body aparatu, plus cały osprzęt. Wszystko waży, wszystko trzeba nosić, wszystko trzeba zabierać. Fakt, że jakościowo te zdjęcia z takich aparatów będą o wiele lepsze, większa matryca, inna optyka, ale większość ludzi ogląda zdjęcia teraz na telefonach. Ta jakość nie jest aż tak wymagana, nie widać tego na małym ekranie telefonu, tej jakości tego zdjęcia. Czy to już przeminęło bezpowrotnie? Czy w dobie sztucznej inteligencji, gdzie możemy napisać tekstem, napisać co chcemy na zdjęciu, aby było, po czym sztuczna inteligencja daje nam gotowy obraz z tekstu, z tego co napisaliśmy. Chcemy człowieka stojącego na autostradzie, robiącego zdjęcie białej linii pośrodku pasa. Napiszemy to i sztuczna inteligencja nam pokaże taki obraz. Fakt. Na stan obecny jeszcze można się dopatrzyć pewnych nieścisłości. Natomiast czy fotografia dalej przy rozwijającej się chociażby sztucznej inteligencji, już dodawanej do telefonów komórkowych, które każdy ma przy sobie, czy fotografia ma sens? Czy cała sztuka z tym związana ma sens? Już są konkursy fotograficzne, które opierają się na zasadzie sztucznej inteligencji. Mamy zrobić obraz, zdjęcie wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Jak myślicie, do czego to zajdzie? Czy sztuka fotograficzna będzie dalej trwać? Jeśli ktoś lubi robić zdjęcia, wstaje wcześnie rano przed wschodem słońca, żeby dojechać na jakieś miejsce i czeka, aż to słońce wyjdzie zza horyzontu, żeby zrobić zdjęcie temu wschodu słońca, czy idzie na zachód słońca. Czeka na złotą godzinę, czeka na niebieską godzinę. Czy te wszystkie teorie, czy one mają sens w dzisiejszych czasach? Tu niedaleko była taka ambona myśliwska, czy kto stawia ambony. Można było na nią wejść i sobie usiąść. Nie ma jej. Ktoś ją zabrał. Pewnie przestawili ją w jakieś inne miejsce.
Jeszcze parę lat temu ISO 1600 czy 1200 to było marzenie, żeby było takie w aparacie i zdjęcia dało się oglądać bez tak zwanych szumów, które powstają na etapie wzmocnienia tego zdjęcia. Teraz ISO 12800 nie stanowi większego problemu i to już musi być dosyć ciemno, żeby takie zdjęcie, takie ISO wykorzystać i zrobić dobre zdjęcie. Oczywiście można w programach później je odszumić. I pytanie, czy to ma sens? Jeśli oglądamy zdjęcia w telefonach komórkowych, przewijamy po prostu, patrząc tylko orientacyjnie na to, co jest na obrazie zapisane, czy noszenie takiego sprzętu ma sens? Czy używanie takiego sprzętu ma sens? Zakup takiego sprzętu czy ma sens? Jeszcze parę lat temu, jeśli ktoś miał lustrzankę, bo nie było jeszcze bezlusterkowców, jeśli ktoś miał lustrzankę, to był gość. Jeśli umiał jej używać, to był podwójny gość. Często ludzie kupowali lustrzanki i nie umieli ich używać, używali tylko ich na pełnym automacie, nie wykorzystując funkcji, jakie dawały te aparaty. Zapisując zdjęcia w JPEG-ach prosto, wtedy te JPEG-i jeszcze były dosyć ułomne, że tak powiem. Różnica między JPEG a RAW jest do tej pory, natomiast JPEG-i już są coraz lepsze. Programiści aparatów tak dostosowują oprogramowanie aparatu, żeby ono dążyło do tego, żeby te zdjęcia były ostre, jakościowo dobre, nasycone, żeby kontrast był odpowiedni. Siedzę sobie tutaj, bo wyrwałem się na zdjęcia, gdyż to lubię, odpoczywam w ten sposób i jeśli mam wolną chwilę i mogę się wyrwać, no to jestem. I tak sobie siedzę i myślę właśnie, czy to ma jeszcze sens. Czy nie wyciągnąć po prostu telefonu komórkowego i robić nim zdjęcia. Że tak, te zdjęcia zamieszczamy na Instagramach, na Facebookach. Wysyłając zdjęcia swoje na takie portale, one są kompresowane. Wysyłając film na YouTube, on jest kompresowany. Oczywiście kompresorami dobrymi, takimi, które nie stracą dużo na jakości filmu czy obrazu przesyłanego gdzieś na portal, a na serwerach, na dyskach, bo gdzieś te zdjęcia muszą być zapisane, zajmą mało miejsca. O to chodzi. Te zdjęcia nie są kasowane. Od początku YouTube'a te wszystkie filmy gdzieś są zapisane fizycznie na jakichś dyskach. Chmura to nie jest czyn niefizyczny, tylko fizycznie gdzieś musi być dysk, gdzieś musi być jakaś pamięć, która ma zapisane Twoje filmy, Twoje zdjęcia.
A że ich jest coraz więcej, gdyż żyjemy w dobie informacji jako takiej, no to programiści muszą się starać, żeby te zdjęcia zajmowały jak najmniej miejsca, żeby tej pamięci dokładanej ciągle starczyło. Jeśli ktoś prowadzi swoje archiwum fotograficzne i zapisuje zdjęcia gdzieś, ma poszufladkowane, pozapisywane swoje fotografie, filmy, to wie, ile czasami może miejsca to zajmować. Filmując w jakości 4K, która teraz jest takim standardem, ten film zajmuje dużo miejsca. Film obrobiony i zapisany w jakimś formacie może zajmować tego miejsca jeszcze więcej. Jeśli dokładamy, koloryzujemy film, jeśli dokładamy cokolwiek do filmu, to wszystko zajmuje pamięć. I pytanie, wraz z jakością idzie wielkość pamięci. Czyli zdjęcia zapisywane w dobrej albo bardzo dobrej jakości zajmują dużo miejsca. Ludzie się czasami dziwią, jeśli wysyłam im jakieś zdjęcia, oczywiście w pełnej rozdzielczości. Ludzie się czasami dziwią, że te zdjęcia tyle zajmują. Wysłałem kiedyś koledze miniaturkę zrobioną na YouTube. <laughs> Miniaturka miała 10 megabajtów. On mi dzwoni, że <laughs> muszę zapisać tylko miniaturkę, włożyć do YouTube'a, która ma pół megabajta. Bolało mnie serce, żeby to zdjęcie tak skompresować, żeby ono miało pół megabajta. Tych informacji zapisanych w tej fotografii, na tym zdjęciu było bardzo mało. Fakt, że miniaturka YouTube'a zajmuje bardzo mało miejsca i wyświetlana jest tylko przez chwilę. Ale chyba wszyscy programiści doszli do tego wniosku, że oko ludzkie jest już na tyle przystosowane, przygotowane do oglądania zdjęć, że wystarczy mu chwilka, a mózg nasz dorobi sobie pozostałą część fotografii. Jeśli jakościowo zdjęcie mamy gorsze, to nasz mózg chyba jest w stanie to zdjęcie sobie poprawić. Nie wiem, tak myślę. Chciałbym poznać może Waszą opinię, jak to się będzie kreować w przyszłości. Czy fotografowie, czy cała sztuka fotografowania, wychodzenie na wschód słońca, na zachód słońca, fotografowanie piękna przyrody, fotografowanie piękna ludzi, czy to będzie miało dalej rację bytu w dobie sztucznej inteligencji?
Nagrywam to w 2024 roku, na początku września i jestem ciekawy, co będzie za jakiś czas. Może jest ktoś wśród Was, który przewiduje przyszłość? Się podzieli tym, co to może być. Czy ludzie, tak jak w tych wszystkich przewidywaniach i w bajkach, czy ludzie będą jeszcze w ogóle potrzebni? Czy tylko będą potrzebni do programowania, do chodzenia, do pokazywania, do ewentualnych naprawiania błędów? Widać już jesień. Jest już dawno po żniwach. Liście z drzew już zaczynają spadać. Jest bardzo sucho. A ja siedzę i się zastanawiam nad przyszłością świata, zamiast robić zdjęć. Taka refleksja mnie akurat dzisiaj naszła. Porobimy sobie jeszcze parę zdjęć a la makro. Później je obrobimy. Wstawimy na Facebooka. Wstawimy do YouTube'a. Pewnie tam 2-3 osoby polubią i tyle. Ale dziękuję tym osobom, <laughs> które lubią moje zdjęcia i czasami je oglądają. A ja lubię je robić. Chyba dopóki są jeszcze tacy ludzie, że zabierają taki ciężki sprzęt ze sobą i robią zdjęcia, dopóty ta fotografia będzie trwać, taka jaką przynajmniej ja znam. Ale jak to będzie dalej? Nie wiem, zobaczymy. Nagadałem się trochę. Taki film o robieniu zdjęć bez robienia zdjęć, ale to, co tutaj zrobię, te zdjęcia, to Wam pokażę na koniec. Także napiszcie też w komentarzu, co myślicie o przyszłości fotografii, czy się tym zajmujecie, jak myślicie, jak to będzie wyglądać dalej. Film taki nietypowy, no ale jest. Naszła mnie taka ochota na wygadanie się, a Wy wysłuchacie albo i nie. Także tyle. To ja Wam znowu dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia do następnego razu. Kiedy i gdzie, nie mam pojęcia. Na razie.